Możesz stracić tysiące złotych przez jeden błąd. Ale spokojnie, zaraz wyjaśnię Ci, jak to odkręcić. Jeśli prowadzisz firmę, robisz dziesiątki przelewów. Normalną sytuacją jest, kiedy kontrahent podsyła Ci fakturę na 20 tysięcy złotych, Ty puszczasz przelew i zapominasz o sprawie. Przez co właśnie mogłeś wpaść w potężną pułapkę. Jeśli konto, na które wysłałeś pieniądze, nie znajduje się na tak zwanej białej liście podatników VAT, masz gigantyczny problem. Co Ci grozi? Po pierwsze, nie wrzucisz tego wydatku w koszty, czyli zapłacisz wyższy podatek dochodowy. Po drugie, i to jest prawdziwy dramat, odpowiadasz solidarnie ze swoim kontrahentem za jego zaległości w VAT. Jeśli on nie zapłaci podatku od tej transakcji, skarbówka ściągnie go od ciebie. Tak, dobrze słyszysz. Płacisz za czyjeś błędy własnym majątkiem. Wielu przedsiębiorców myśli, sprawdzałem ich pół roku temu i było ok. Błąd. Konta na białej liście zmieniają się codziennie. Wystarczy, że kontrahent zmienił bank albo został wykreślony z rejestru VAT, a ty o tym nie wiedziałeś. Ale jest ratunek, na którym wspominałem na początku. Jeśli zorientujesz się, że zrobiłeś przelew na konto spoza białej listy, masz dokładnie 7 dni na naprawienie tego błędu i uniknięcie wszystkich kar. Musisz złożyć specjalne zawiadomienie do Urzędu Skarbowego. To twoja karta wyjścia z więzienia. Jeśli złożysz ten dokument w terminie, skarbówka nie może ci nic zrobić. Dlatego po obejrzeniu tego filmu zrób jedną rzecz. Sprawdź swoje ostatnie duże przelewy. Lepiej poświęcić 5 minut teraz i złożyć zawiadomienie, niż tłumaczyć się urzędom później. A ty? Sprawdzasz białą listę przed każdym przelewem, czy liczysz na szczęście? Daj znać w komentarzu i zapisz sobie mój numer, bo lepiej mieć kontakt do prawnika i go nie potrzebować, niż potrzebować i go nie mieć.